Face to face. O, chodź byku. O, zniszczę cię!
Zobaczcie, zniszczę cię.
O, tak jak nie powiem...
Będziesz jak taki mały robaczek, kurde, z crunchipsów, rozumiesz to?
E. Tak. I po, o, to tu daj no. Nie lawę, no chyba się porąbało.
Czyli jest jeden jeden, a więc uwaga, uwaga, teraz ja pozwól, że zacznę tą rundę.
No. O, dobra, no. Dobrze.
Jest ten, enchanted, enchant, no, no, tak, no, <laughs> tak.
Yy, do czarowania, dobra. Do, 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 do czarowania. To, i teraz ja otwieram.
Jest jeden jeden, tak ty otwierasz, ja miałem enchanting table?
Uwaga! Yy, złote jabłka. Mm, wygrałeś.
Dobra, czyli ni niestety, ale wygr... Nie, to ty wygrałeś.
No co ty, złote jabłka?
No tak, no są cenniejsze niż, okej?
Aha, no dobra. Okej, no tak, przecież wygrałem, mówię, tak? Dobra, już.
Okay? <laughs> Uwaga, to teraz ja zacznę kolejną rundę.
I...
To są ja jajuśka różne.
Jajoczka, ale takich gunwów. Dobra, to teraz...
Nie gównów, na przykład patrz, co mogę zespawnić.
Wow!
Dawaj bito!
Jak to ty zrobiłeś?
<laughs>
Jakie to było zarąbiste. Przytuliłem się do tego, ale zabiłeś. Dobra, teraz ja?
No, no.
No, super ekstra, dobra.
<laughs> Dobra, czyli jest dwa dwa.
Poleciałem, słuchaj, normalnie. To... Tak, idę w totka pograć. Uwaga. Aha, siano, ekstra.
Siano.
Jestem bogaty, pół,
Mówisz, Boże, daj mi pieniądze, daj mi siano.
dobra, no. <laughs> A tu fru. Taka ironia.
A może to taka metafora, daj se siana, Sidzie.
Ironia losu.
No, uwaga. Dwa te ender chesty.
Ender chesty.
Zaczynam od tego. Bedrock.
<laughs> Jaka beznadzieja.
A co tu pisze?
Jakie... Eee, Will...
O, to twój problem.
Eee, e, tak, teraz patrz. Bo to możesz podejść i głową w to napierdzielać, wiesz. Do tego się może to ci przydać. Teraz ja. Ła!
Ja!
Ja ci uciekaj!
Uciekaj!
O!
Wołaj sprzątaczkę. <laughs>
<laughs> Dobra, trudno. Ej, rzucę na to święte masło. Tak, tak.
Ujemne punkty.
Jak się ciebie wystraszyłem.
Turururu. <laughs>
Ja pierniczę.
czyli, czyli czekaj, jest tak?
Nieujemne. Ty...
<laughs> Je, jest cztery zero.
Ale jeden. Nie zero. Ej, no.
No tak.
No Wither, a T N T to co innego.
<laughs> Dobra, to cztery dwa.
Teraz
Patrz, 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 co tutaj jest, otwórz to.
no. Wow! Dwa laki bloki.
No, tylko ich nie możemy postawić.
Możemy.
<laughs> Nie.
A, nie możemy.
No nie da się.
One są migające, patrz, może się...
Ale dobra, ustalmy, że to jest cenne, okej?
No dobra, no jest, no dwa laki bloki. Nie możemy nawet podnieść.
<laughs> No dobra, takie ciężkie. Do...
Dobra, to fajne, rozrzucę jeszcze, żeby było fajnie. No, no dobra.
Dobra, i uwaga, teraz ty.
I yy, złoto.
O.
Gunwo, złoty chest.
<laughs> Może ci szczęście dopiszę.
No dobrze. No, wow!
Co to było?
Słuchaj, tam na dole spadły itemy i one były cenne, tak?
<laughs>
No nie śmiej, tylko tak.
Czekaj, to zobaczyć. <laughs> Tu nic nie ma, Sidzie.
No. No jak to nie ma?
No nie ma.
No. Ej, ale odkryliśmy nową rzecz, ja ją zauważyłem, patrz.
Jaką?
Jeżeli lucky bloki są na sobie, nie?
Mhm.
I spada z góry klocek, to on niszczy te, co są nad nimi, widzisz?
O, ale nie, nie do końca.
Także znaleźliśmy sposób, jak zniszczyć. Ciekawostki Minecraft, Smav wita was.
Więc masz dosyć cenne rzeczy. Uwaga, uwaga.
No, do, uwaga.
A ja sobie gdzieś tam dalej patrz.
Potki. No to nie, no to chyba...
No to porówno, remis, po jeden.
Chociaż... Po jeden, okej, czyli jest sześć, trzy.
Uwaga, i teraz idzie po sensie Sid, Sid idzie po sensie i bach, o fuck, w mordę jeza.
Dobra. Dajesz, dajesz, dajesz. Co to jest? Dawaj, bij, bij to.
Gigant, bij giganta.
Fuck. On się zaciął, może mu trzeba pomóc.
Zaciął się, nie, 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 dobra, se poradzi, o już, jok się wywalił, zarąbiście, gigant. Co my, jaś, my, my potrafimy rozpieprzyć nawet największą świątynię.
To... Nie. <laughs> No. Uwaga, czyli czekaj, ty, ty Gianta miałeś.
Normalnie. Czuję się jak rydzyk, nieważne. Dobra, dawaj.
<laughs> Znowu ujemne punkty. No tak.
Nie! A, no tak, no dobrze, ale...
Dobra, czyli masz cztery, nie, jest sześć dwa. Uwaga.
No, sześć dwa, no.
A czekaj, bo ja jeszcze w sumie nie wylosowałem, bo może będę miał coś gorszego.
No właśnie, no! No właśnie.
O, dobra, no to jednak siedem dwa.
No dobra, no uznajmy, że to było pożyteczniejsze niż mój gigant.
No, siedem dwa.
Okej.
No.
siedem dwa skrzynka, a w niej trzy diaksy. No dobra, dawaj.
Dobra.
<laughs> Dobra, trzy, cztery.
Nie!
Ja mam cztery.
No, no.
A ty? Pamiętajmy swo swoje punkty.
Czekaj, jak cztery?
No tak, miałem przed chwilą było trzy, trzy.
Nie.
No dobra, to trzymaj.
Zjem tylko sobie mięso żółwie. O tak.
Zjedz.
Trzymaj też sobie ze mojego brata.
Dobra.
Uwaga.
<laughs> Fuck, ty jesteś kanibalem.
Uwaga.
No w sumie ja też jem mlecze.
No nie.
No i co?
Taki, taki wypasiony zombie. Yo! Weź go ode mnie!
Wow, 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 wow. Jaś, y, uwaga, palisz się!
Bigo, bigo.
Palisz się! Weź sobie, kurde, zginiesz!
Zabity.
No nie, nie, dobra, no to ujemne punkty poprosimy, czyli jest...
Boże, on był... W... Chociaż...
No co chociaż?
Wypadło z niego, patrz co z niego wypadło.
No to jeden ujemny punkt.
No dobra, czyli jest... Nie, no dobra, dwa punkty ujemne. To jest pięć dwa.
Wow. Dobra.
I uwaga. Teraz ja znowu zacznę.
Teraz ja, bo ty zaczynałeś.
Jak to ty zaczynałeś?
Nie wiem.
<laughs> to, to nowa runda.
<laughs> Jak? Byłoby prościej, gdybyśmy umieli liczyć i byli niedaltonistami.
No, to prawda.
<laughs> No ale to nic, to... Ale pamiętajcie, że montaż się nie liczy, liczy się to, co my teraz mówimy, tak? Dobra.
Mhm, dobra.
Dobra, to ja zaczynam, uwaga, bach, wygrałem gąbka. <laughs>
<laughs>
Mogę sobie osuszyć, kurde, ślinę. Jak włożysz, patrz, jak włożysz gąbkę do gęby, to robi się takie...
Dobra. No, no.
I nie ma swojej głowy. Dobra, dawaj, teraz ty.
<laughs> Dobra, uwaga. Wiaderka, no niestety, ale no przyznaj, że
No, wygrałeś. Kurde, żeby mnie wiaderkami pokonać.
napełnianie śliny, a suszenie śliny jest, no, dosyć różnica jest.
No, masz rację, dokładnie.
<laughs>
Chyba że weźmiemy pod uwagę... Dobra, teraz ja tam stamtąd z daleka biorę jakiegoś.
To jest sześć sześć, jest sześć dwa.
Uwaga. Wow!
Co to jest?
Nie!
Sid! Sid!
Ratuj mnie, Jaś!
O kurde, jak ja cię stamtąd wydostanę.
Musisz to zgasić, a ja muszę dać...
Dobra, wiem jak.
Yy, bak. Dobra, to to nie jest ujemny punkt, bo ja sam się zabiłem, więc jest zero.
Jak? No jest.
No to jest zero.
<laughs>
<laughs> No.
No jest.
O, super, no i masz teraz, kurde, leniwca w klatce, ekstra.
<laughs>
Jest, czuję, czuję się jak w zoo.
Czekaj, ja kopię to dolne. A ja cię nie widzę, kurde.
Ale nie przestawaj teraz.
Dobra. <laughs>
Super, no nie, nie przecisnę się przez to, a nie mogę brać udziału w konkursie, jak jestem... No nie.
Dobra, to kontynuujemy bez Sida.
Nie!
<laughs>
No nie, no otwieraj.
To czekaj, to ile bierzesz punktów <laughs> ujemnych?
<laughs> No, jest zero.
Negacjujmy.
Weź, bo ci mleko wyleję.
Dobra. To czekaj, już tu... Nie ma tu nigdzie kilofów, chyba że gdzieś tutaj są.
No to musimy, dobra, to ja zaczynam fapać, do jutra skończę. Dwa, dobra.
Okej, sześć dwa, zaczynamy nową rundę.
Tak jest, ale tu się... Wow!
Co to jest? Nie wiem, co to.
Yy, pomie po, po, pomieszczenie z Lucky... Wow! Otwarłem! Lucky bloki! Dużo wełny! No i dupa.
<laughs> Czyli osiem trzy, chociaż nie, remis.
Remis, no.
Czyli osiem trzy w sumie <laughs> i tak.
Ty, dobra, otwieraj, otwieraj te stąd, z dołu, no.
Uwaga. Uwaga. O, z dołu, dobry pomysł.
Yy, wow, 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 wow.
O, exp. Okej, a ty?
Eks, dobra, no, a ja?
A ty?
Gunwo.
Jajka.
<laughs> Kajko, jajka, no.
<laughs> Chociaż? Pa, jakie to, patrz, jakie to są jajka, nie, dobra, to jest w sumie cenne.
No, to co?
Więc osiem, osiem, cztery masz.
Dobra, to teraz ja zaczynam. No, no, super.
Jo, znowu tego!
Tego gunwo... No nie.
A za niego były minus trzy, jeden. <laughs>
<laughs> Ale ja tam jestem w środku.
Zostawiamy go tutaj, niech biedny umiera. Ty, wpadłem do lawy! Dobra, niech to będzie taka maskotka programu.
Dobra, jestem. Tak.
Wróżbita Maciej.
<laughs> Wróżbita Maciej. Pała!
Dobra, wracamy. A więc patrzcie, to jest wróżbita Maciej.
Tak.
Za niego masz dwa punkty, więc jest...
Tak.
Czemu go zabijasz?
Dałem mu lawę, żeby... Nie, do ty... Ło!
Patrz, co wyczarował. <laughs>
Jak ty to zrobiłeś? Koleś, jak ty to zrobiłeś? Kurde.
A, kiwa głową, to ja, to ja.
To ja, to ja, to ja. Masz wodę, popływaj się.
<laughs> Nie!
Ło!
Co ty zrobiłeś?
Nie! Uratowałem mu życie!
<laughs> Nie.
<laughs> Nie, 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 ja go zabiję, ja go to zabijam.
Wyszedł? Dobra, zabij go.
Remis jest piętnaście piętnaście, dawaj, jedziemy.
No dobra. W takim razie, czekaj, jak piętnaście, piętnaście?
Nie, no ja, ja, ja mam trzy. <laughs> Ja mam trzy.
<laughs> Nie, jest osiem... Nie, sześć pięć jest, bo pamiętam, że ci dałem dwa punkty za wróżbitę Macieja, dobra?
No dobra, sześć pięć, okej. Okay. No.
O, kolorowy, kolorowy, Boże, złoty swag set, teraz ty.
Dobra, uwaga, ja teraz. Mhm, siodła dwa. Możemy sobie pojeździć na sobie nawzajem.
<laughs>
Dobra, e, siedem pięć.
Czyli jest siedem pięć, uwaga. O, znowu swag, ja mam coś dzisiaj szczęście z, ze złotem.
Uwaga. No, no to jest cenniejsze.
O, zestaw młodego technika, no nie, no nie wiem, czy Lego jest ważniejsze.
Tak jest. No stary, Lego jest turbo ważniejsze.
No, no wolisz być Bill Gatesem, czy...
Synem, tak? Wolę być Bill Gatesem, dziękuję.
<laughs>
Mimo że nie jestem, nie mam ni...
Dobra, to remis w sumie, co?
No dobra, remis. To zero punktów obaj.
Czyli...
Dobra, czyli...
Okej, dobra, dobra, czyli się runda nie liczy, siedem pięć dalej.
No.
Uwaga, otwieram.
Ej.
Nic.
Ej, zlagowało mi ciebie.
Jak to?
Żyjesz?
No żyje.
Dla mnie stoisz w miejscu i rapujesz.
Nie wiem, kochani, co się stało, ale chyba święty mlecz się odezwał i nas za niszczenie świątyni chyba ogarnął, ale teraz spróbuję... Halo, Sid? Halo?
Halo? Jak?
Słyszę cię, Sid?
Słyszymy się? Gdzie ja jestem?
Sid! Sid!
Szukaj rąk!
Zamknęli cię w jakiejś małej puszce!
Tak! Jestem mały! Halo!
Ale, ale to ja roz... Ale to ja rozwali...
Jak?
To ja rozwali...
Jak?
To ja rozwaliłem mlecza, nie ty!
Co ty otwarłeś?
Otwórzcie go!
Laki! Ej, ej!
Klątwa! Klątwa! Uciekaj stąd, uciekaj!
I, idzie do mnie!